Co za hipokryzja. W chwili, gdy Polska opłakuje prawdziwą legendę, Pono, on śmie zabierać głos. Daniel Martyniuk, człowiek skandal, znany tylko z pijackich awantur w samolocie, gróźb i poniżania własnej rodziny, nagle udaje, że jest w żałobie. Co? Po tym, jak terroryzował pasażerów, jak został wyrzucony przez policję, jak zniknął Zenek na chrzcinach jego syna, na które miał nie przyjść, teraz wrzuca żałosne nagranie. Właśnie dowiedziałem się, że zmarł Pono. Spoczywaj w pokoju. Szkoda, szkoda. Czy ten człowiek, pogrążony we własnej totalnej destrukcji, jest w ogóle zdolny do jakiejkolwiek szczerości? A może to tylko kolejna, obrzydliwa, wyrachowana próba podpięcia się pod tragedię i ocieplenia swojego żałosnego wizerunku? Co za policzek dla fanów Pono. Co sądzicie? Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia.